Gdy kończy się kadencja, przeciętny prezydent odchodzi. Nasz prezydent zjeżdża. Zapraszamy na końcówkę Andrzeja.
Agata! Agata, w którym kolorze mi lepiej? Biały czy czerwony?
Przestań, nie wydurniaj się, zdejmij to.
Co?
Masz gościa.
A kto to idzie?
Donald.
Ten z Ameryki?
Tak, mhm. Dostałeś dodatkowe dziesięć minut.
Ci, naprawdę? Super!
Przestań, no, zwariowałeś. Nie, ten nasz Donald polski. Mam wpuścić?
No to wpuszczaj, no. Co on mi tam może? Niech się cieszy. Teraz cokolwiek tam im się nie zepsuje, to zawsze może powiedzieć, że po prostu, wiesz, że ja im wetuję. Zobaczymy, co będzie, jak zabraknie pana Andrzeja, co?
Cześć, Andrzej.
No cześć. A co to, kolanko pykło? A mówiłem, trzeba było się modlić, jak prawdziwy Polak. To byś miał rozgrzane kolana.
A ty co? Myślałeś, że jak Donald to ten z Ameryki, co? A to ten z Wehrmachtu. <laughs> Patrz na to. Patrz jaki Panzerfaust, widziałeś?
I tak ładnie, że zapukałeś, ta twoja policja weszła tu bez pukania.
A, <laughs> po tych dwóch ancymonów powinieneś mi podziękować. Powiedz, ile razy jakiś gość zasiedzi się tak długo, że chciałbyś, żeby go zabrała policja? No to ich zabrali. <laughs> Ty, opowiadaj lepiej, o czym tam żeście gadali w tej Ameryce, co? Powiedział ci coś? Czy czasu starczyło tylko na powitanie i pożegnanie?
A pogada z Ruskimi, z Ukraińcami, z Arabami i z Żydami, a potem przyjedzie do mnie poradzić się, co dalej.
Tak. <clears throat> Ty, Andrzej, ja wiem, że polityk musi mieć wizję, ale tobie chyba Agata nagotowała muchomorów na obiad.
A ty co?
Ty co?
Po co tu przyszedłeś, co? Powiedzieć Rafałkowi, jak wygląda pałac prezydencki od środka, bo on nigdy go z tej perspektywy nie zobaczy?
A co? A ten twój Rocky Balboa może zobaczy? Skąd wy żeście go w ogóle wytrzasnęli, co? Przecież on wygląda jak jakiś bot. Wytwór sztucznej inteligencji to naprawdę pierwszej generacji. Kurde, trzy miny na krzyż. He? Mm, u. Chłopie, W porównaniu z twoją plastyczną twarzą to jest przepaść.
To nie jest nasz kandydat, tylko obywatelski.
Mhm. Tak jak milicja była obywatelska. Mhm. Ale muszę przyznać, że jeden sukces ma niezaprzeczalny.
Jaki?
Przy nim to nawet ty wydajesz się jakiś taki sympatyczny.
Co? Tak jak ty przy tym waszym Rafałku. Ojejku, Francuzik, a o, bułkę przez bibułkę, fiutka przez papierek. No, naprawdę. No tak, co? A ja tu nagle patrzę, a on już się z Zenkiem kumpluje. Jeszcze chwila i będzie się załatwiał za stodołą, żeby pokazać, jaki to jest swojski chłop.
Może tak być. Może tak być, Andrzejku, może tak być.
A coś nie idzie rządzenie, co? <laughs> Czego się nie dotkniesz, to się zamienia w to, co leży za stodołą. <laughs>
Andrzej, ty wiesz, jaki ja mam do ciebie stosunek.
Wiem, ja też mam cię w dupie.
No. No więc właśnie. Obaj siedzimy teraz w takiej, tylko że dużo większej. Wiesz, o czym ja mówię?
No ja wiem, ale ja tam dalej wierzę w Steczkowską. No gorzej niż z piaskiem to nie będzie.
Jest. Przecież ja nie mówię o festiwalu Eurowizji, tylko o tym twoim Trumpie ukochanym.
Jak, jakim ukochanym, jakim ukochanym?
O, jakim ukochanym, już się nie wypieraj. Nawet od debili cię zwyzywali, jak się nie mogłeś pogodzić, że wtedy Biden z nim wygrał.
No.
Ty, no, no, chodź. Co on z tymi ruskimi tam kombinuje, wiesz coś?
Powiedział, że będzie okej i don't worry. A, bo ty nie, nie rozumiesz. To znaczy, że będzie okej i żebym się nie martwił.
Super. Dobrze mówiłem, że to jest ruski agent. Przehandluje nas i wsadzi do ruskiej kieszeni. Słuchaj, za chwilę w tym pałacu nie będzie ani ciebie, ani mnie, ani twojego biegacza, ani mojego bonżura. W ogóle nikogo nie będzie, tylko będzie tu siedział ruski namiestnik.
To weź ty coś zrób. Ty, panie Europejczyku, ty masz kontakty, to tam dzwoń. Do tego, do kanclerza, do Macrona i do tej von Leyen, co się śmieje ze wszystkiego, co byś nie powiedział.
Właściwie, że dzwoniłem, dzwoniłem i nawet odbierali ode mnie. Tylko ten jeden akurat nie miał czasu rozmawiać, drugi mówił tylko po francusku, a von Leyen cały czas się śmiała, tam nie chciałem jej przerywać po prostu.
Ja ci powiem, że na tej Eurowizji to też nas załadują w trąbę. Niemcy będą głosować na Francuzów, Francuzi na Niemców, my na Ukraińców, a Ukraińcy na Niemców i na Francuzów. No tak.
Kurwa.
No. I znowu biedna Steczkowska będzie kicać po tych wsiach z, z dziewczyną szamana w stu aranżacjach.
Dobra, to powiedz mi w takim razie, panie dwukrotny prezydencie, co dalej?
Ale co, to? To ty mi powiedz, dwukrotny panie premierze, co dalej. Ja nie wiem, co dalej. Co to? Nie, czekaj. Ja wiem.
No.
My musimy być twardzi. Znaczy ty musisz być twardy, jak ja, bo ja już jestem twardy. No. Wiesz co? Olać tę Amerykę, olać Europę i olać nawet Eurowizję. My jesteśmy wielkim, pięknym krajem tak. I my sobie sami świetnie poradzimy, nikogo nie potrzebujemy. Naprawdę. Ja ci coś powiem.
Coś mi powiedz.
Po prostu my już wstaliśmy z kolan i nie będziemy tutaj przed nikim znowu klękać. I nie będą nam tu w obcych językach mówić nawet taka wyimaginowana wspólnota, co my mamy robić.
No ja klękał na pewno nie będę, no że wiesz to.
No, ja wiem, no widzę to.
Andrzej, Andrzej, An- Andrzej, Andrzej, znowu masz gościa.
O, przecież... No co tam znowu? Ojej, kto idzie?
Z Ameryki.
A jednak. I co niedowiarku liczą się z nami, znaczy ze mną, to wpuść.
Puścić, puścić, dobrze.
U S Open!
Yes.
A, Andrzej, Andrzej.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Tak, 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 yes. E, o co mi tam? Yes, yes, very nice. Tu będzie dobrze.
A co będzie dobrze?
No, tu będzie teraz nowa amerykańska ambasada. Czekaj, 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 czekaj.
Ja przepraszam, Boże.
Co?
Sorry, a... a... Szu, fajne, no. A kto pan jest?
Amerykański ambasador.
Jak to? Ale, proszę pana, ale to jest pałac prezydencki mój. Znaczy nasz.
No.
No to nawet lepiej. To znaczy, że już sprawdzone miejsce e, dla nas w sam raz. O, a w, tam w prawym skrzydle będzie ambasada Izraela.
A co jest?
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. A tu będzie miejsce na menorę. Yes.
Co?
Zaklepane.
Ale... Ale ja się nie zgadzam.
My się nie zgadzamy, nie zgadzamy się.
A wy jesteście sojuszniki, czy nie?
No oczywiście, że tak.
A chcecie być z ruskimi sam na sam?
No nie, no.
No to do widzenia.
Ale...
Dziękuję za wizytę. Idę do toalety. A jak wracam, to ma was tu nie być. A się potem umówcie na spotkanie. Elegancko. Gdzie jest toaleta?
Łazienka tam.
Ot...
Okej.
Okej.
Kur...
Widziałeś go?
Nie no, Andrzej, nie mów, że on nas teraz wywalił z domu.
Chyba tak.
Nie, żartujesz?
No co za chamisko żydowsko-amerykańskie.
No. Co za but niedomyty, kurde.
Ale co, poprzedni był lepszy?
Nie, oni wszyscy tacy sami są.
Ale to co robimy?
Nie wiem. O! Robimy to, co możemy. Chodź, idziemy na wódkę. Chodź.
Bardzo dobry pomysł.
Nie, nie ma mowy, nie ma mowy.
Kurde! Nie zabronisz mi! To nie są zabawne rzeczy.
Jeszcze ambasador to zobaczy, że pijecie wódkę i się obrazi. Na whisky idźcie.
O, okej! We go drink whiskey, ambassador!
Yeah.